Obecnie y, dwoma źródłami ciepła, które są wiodące w przypadku ogrzewania mm, w obiektach termomodernizowanych, to można powiedzieć, że to są pompy ciepła oraz y, kotły peletowe. Oba te dwa źródła e, w nowej odsłonie czystego powietrza będą e, wspierane. Mm, Czy ty jesteś, y, masz jakąś opinię na temat y, a tego, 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 no może nie nowego, ale, ale źródła, które mm, niejako zdobywa na, na, na popularności w ostatnim czasie?
Jak, jak najbardziej, mam swoje.
Chciałbym, żebyś się odniósł taki do kosztów, e, do kosztów stricte inwestycyjnych.
Generalnie poruszę temat na kilka sposobów. Koszty inwestycyjne są generalnie bardzo zbliżone tych dwóch źródeł ciepła. Tak? Kotły peletowe nie należą do, do tanich. Sama instalacja też wymaga dosyć sporego przygotowania. A
Mówimy o domkach termomodernizowanych, gdzie załóżmy jest już komin i tak dalej, nie mówimy o, o, o jed- y, nowym budownictwie, gdzie gdzie musielibyśmy uwzględnić te koszty. Natomiast taka stricte wymiana ź- źródła jeden do jeden.
no myślę, że tak jak mówię, że jest to, że jest to porównywalny, porównywalny koszt przy dobrej klasy kotle, tak? No bo to też trzeba porównać dobre produkty do siebie, tak? No bo to ma duży, duży wpływ. No a jeżeli chodzi o same źródło ciepła, no to żyjemy dzisiaj w takich czasach, że cenimy sobie najbardziej, myślę, komfort, tak? I, i tutaj te dwa źródła ciepła no, są drastycznie inne w komforcie, bo pompa ciepła instalujemy i raz w roku widzimy się z instalatorem, który nam robi serwis tego urządzenia. I w zasadzie tyle, co musimy przy tej pompie ciepła zrobić. E, przy modernizowanym budynku, powiedzmy, te czyszczenie filtra użytkownik musi zrobić parę razy, ale przy pelecie też ten filtr musi czyścić, bo przy pelecie też jest pompa obiegowa, jest filtr, który się tak samo może zapchać, więc tutaj się nic tam nie zmienia.
Mhm.
A przy pelecie tego komfortu za wiele nie mamy, bo to jest tak, no trzeba ten pelet zakupić, więc trzeba już poświęcić czas, trzeba go dostarczyć. Fajnie przywiozą nam go na palecie, zrzucą nam go na podwórku. Musimy go w takim razie wnieść do kotłowni. Więc już mamy do przerzucenia.
O wymiarach konkretnych, żeby też nie, nie robić zakupów co, co miesiąc, dwa miesiące.
Dokładnie, dokładnie. I trzeba zrzucić, choćby to było dwie tony peletu, no to te dwie tony peletu trzeba na swoich barkach wnieść do tej piwnicy, kotłowni i tak dalej, tak? E, potem czeka nas drugi raz przerzucenie tej samej masy, bo trzeba ten pelet wrzucić do zasobnika. Kupiliśmy dwie tony, te dwie tony chcemy przepalić, więc je w końcu wrzucimy do zasobnika. E, następny dyskomfort to jest czyszczenie pieca. Niestety piece na pelet, no, tak jak wszystkie inne piece stałopalne, trzeba bardzo często czyścić. E, czyszczenie nie należy do przyjemnych, no bo jest to pył, sadza, więc jest to brudne, e, nieprzyjemne Nieprzyjemne dla użytkownika. No i, i trzeba, trzeba to robić, tak? Więc to jest jakby jeden aspekt tego komfortu i tej wygody użytkowania, której przy pelecie, nawet ten, który się sam zapala, no niestety nie ma takiego jak przy pompie ciepła. E, druga,
A na przykład czy są wymagane wizyty serwisowe?
no są tak samo wymagane, tak samo serwis kotła, jeżeli trzeba
Czy gdzieś tam nie odchodzi w przypadku peletowych?
nie. No, trzeba, trzeba przeserwisować te wszystkie rzeczy, które to są e, podajniki, tam chyba są dwa rodzaje z tego co wiem w kotłach peletowych podajników. E, filtry tak samo trzeba wyczyścić, e, no, no i sam piec, takie generalne czyszczenie, bo może mi się wydaje, chyba dwa razy do roku chyba trzeba piec tak naprawdę dokładnie wyczyścić cały, nie?
Producenta też, że
Więc, więc no, koszt serwisu nam nie, nie odejdzie. A jeszcze oprócz tego mamy e, e, drugą rzecz, która wpływa na, na piec peletowy, to jest sama jakość peletu, tak? My nie wiemy,
tak jak jakością węgla.
tak, nie wiemy, jaki pelet tak naprawdę kupimy. Pelet można zrobić z porządnego drzewa, dębowego czy tam innego, ale nie wiemy, czy ktoś nam nie sprzeda peletu, który powstał z sosny świerku, czy z innych odpadów, tak?
Czyli tak naprawdę jego kaloryczność. Ile ciepła będę miał z tego konkretnego przy fajnej sprawności, e, wrzucę, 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 nie wiem, wióry, to z tego będę miał tyle i tyle ciepła. Wrzucę konkretny, konkretny materiał, to, to, to ten budynek będzie tego, tego peletu potrzebował zdecydowanie mniej.
Dokładnie. Ja jedyne miejsce, gdzie widzę, gdzie pelet jest w stanie wygrać nad pompą ciepła, to są miejsca, gdzie jest problem z energią elektryczną. Czyli problem, gdzie albo są bardzo długie przerwy energii z powodu warunków atmosferycznych, albo tam, gdzie przyłącze po prostu nam nie pozwala, no bo no jednak pompa ciepła wymaga tych trzydziestu, dwudziestu dziewięciu amper tak naprawdę, praktycznie każda pompa wymaga tak minimum przyłącza, tak? Jak jest przyłącze jednofazowe, no to już zaczyna się robić problem, bo mało kto ma przyłącze jednofazowe powyżej trzydziestu dwóch amper, tak?
Czy tak, jeżeli chodzi o zmianę przyłącza na trójfazowe, tutaj też jest możliwość yy, dogadania się zakładem.
Często jest możliwe.
To może nie jest yy, proces, że tak powiem, z tygodnia na tydzień.
No,
Jest to do, jest to do załatwienia, więc ten aspekt można załatwić.
problem.
W drugą stronę, jeżeli nie ma, no bo taki, taki argument często, gęsto przy kotłach stałopalnych, a jak nie będzie prądu, no to nie będzie działała pompa ciepła.
Ale jak nie będzie prądu, kocioł na pellet też nie będzie działał.
No ale jak to? Przecież ładuje, wiesz, no może i podajnik, sterownik i tak dalej.
No podajnik
Więc faktycznie jest tam dalej automatyka i, i, i tutaj nic z tym nie przeskoczymy tego.
Tak. Tak, tak, tak. No różnica jest tylko taka, że no do działania kotła na pellet wystarczy jakiś mały agregat, a żeby pompa ciepła działała, no to już będzie potrzebny trochę większy agregat. No ale przy jednym i przy drugim urządzeniu ten prąd jednak potrzebujemy do, do działania.
No a co z, co z argumentem, że w, powiedzmy w skrajnych warunkach temper- niskie temperatury zewnętrzne, to ten kocioł peletowy sobie będzie radził lepiej niż pompa?
No to, to, jest, to jest, wiesz, luźna, luźna opinia, ale często spotykana.
No, czy on sobie będzie lepiej radził? Dobrze dobrana pompa poradzi sobie również dobrze, tak? Nie ma tutaj żadnego problemu. Pompy ciepła i przy minus dwudziestu, minus dwudziestu pięciu dalej ogrzewają domy, tak? Jak jest poprawnie dobrana, no to żadnego dyskomfortu nie będzie. A kocioł na pellet też generalnie dobiera się mocowo pod budynek. Jak e, będzie źle dobrany do budynku, będzie za mały kocioł do budynku, no to też nie dogrzeje. Tak samo jak źle dobrana pompa ciepła mogłaby nie dogrzać, więc ten argument w zasadzie nie istnieje.